Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku z cyklu Harry Potter and the Philosopher's Stone, czyli Harry Potter i kamień filozoficzny, chyba Harry Potter i turpat filozoficzny, no nieważne, <laughs> nieważne jak nazwałem tą serię, rozpoczynamy, kontynuujemy właściwie to, co ostatnio skończyliśmy, czyli Harry Potter i jego pierwsza lekcja latania. Tak, load game, niech się zacznie. Taki tutaj pieprzona pani Hooch, potem wam powiem anegdotkę związaną z tą osobą, ale póki co posłuchajmy jej instrukcji, w jaki sposób mamy tu latać.
I am your instructor, Madam Hooch. In the first lesson, you will fly through these magic rings.
I patrzcie na Harry'ego Pottera, już lata, już leci i się zatrzymuje, i już lata, i już leci i się zatrzymuje, i jedzie, jedzie, jedzie.
Speed up and slow down keys adjust your flight speed.
Oczywiście zbugowana jest ta gra, jak nie wiem, no ja już odkryłem kolejnego buga. Dobra, wreszcie Harry wsiada pełnoprawnie na swoją miotłę.
On my whistle, then.
Tak, na jej dźwięk gwizd. I jedziemy, Harry fucking Potter! Dobra, mamy tutaj przelatywać przez te okręgi, ale ja wam pokażę ciekawostkę, jak polecimy tutaj wyżej. O właśnie, no to mamy tutaj kartę czarodziejów i parę fasolek ukrytych. Zaraz, slow down, Harry fucking Potter, jak to się zwalnia? No dobra, spróbuję zebrać szybko te fasolki, gdyż czas nagli. Jak wiecie, tutaj mamy czas, zegarek po prawym dolnym rogu. No i muszę szybko, zanim się ten czas skończy, przelecieć przez te wszystkie obręcze tutaj na tej miotle. Nie jest to trudne latanie, wystarczy, że skierujemy strzałkami, przyspieszamy w odpowiednim momencie, zwalniamy w odpowiednim momencie, chociaż ja tutaj rzadko kiedy zwalniam, gdyż chcę to jak najszybciej przelecieć.
Now let's see how you do with smaller rings.
Jeszcze raz pokażę wam taką jedną ciekawostkę, ale to jak tutaj będę kończył te okrążenie. Jak widzicie, tu jest pani Hooch, a tu jestem ja na miotle i nagle wlatuję w panią Hooch!
Ah, watch it, Potter.
I również w tych małych gnoi tutaj mogę ich staranować. Tak, tak, uwielbiam tą grę, dobra. <laughs> Okej, tutaj wlećmy w tego obręcz. Gdzie dalej? A, tutaj coraz wyżej i wyżej. Teraz jak spadniemy z tej miotły, no to będzie nieciekawie. Mam nadzieję, że troszeczkę ten czas mi się odnowi, bo tutaj, wiecie, odkryłem ten sekret, latałem po tą kartę, wyjechałem w panią Hooch i tak dalej, więc mam nadzieję, że troszeczkę dostanę tego czasu.
These rings should challenge you.
Chyba się ten czas troszeczkę go dostaję, jak wykonam poszczególną sekwencję tych wszystkich gównianych kółek. Dobra. No, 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 no. Swoją drogą, bardzo fajna jest muzyka w tym Harrym Potterze. Ona chyba nie jest wzięta z filmu, bo z tego co wiem, to ten film, znaczy ta gra nie została wydana w tym samym czasie co film, bo być może ta gra została wydana troszeczkę wcześniej, dlatego są pewne takie niezgodności i takie dziwne rzeczy w porównaniu do filmu.
Shorter lattice.
Więc no nie wiem sam tak naprawdę, szczerze mówiąc.
Easily, easily.
Na pewno nie ma tej muzyki z Harry'ego Pottera. W sumie mogliby to spokojnie dać, gdyż no muzyka jest bardzo dobra w Harrym Potterze, a w filmie, więc mogliby to dać do gry, ale mimo wszystko dobrą też robotę zrobili.
Let's try it with moving rings.
Nie wiem, kto był kompozytorem dla tej gry. Fuck, przegapiłem. Czekajcie.
Always
Dobra, czas mi się już kończy, cholera, szybko. Już jest końcówka, ale muszę zapierdzielać.
Na tej zasranej miotle. Tutaj w sumie Harry ma taką gównianą miotłę jeszcze. O fuck, czas mi się zaraz skończy. No przegrałem. Szybko! Fuck!
A skillful display, Mr. Potter.
A nie. 15 punktów.
15 points for Gryffindor.
Chyba, no nie wiem, czy wygrałem, czy nie wygrałem.
I also congratulate you for being the first student to find the secret room since 1867.
Wow, zwalniamy. Tak, no i również jesteśmy pierwszymi uczniami od 1867 roku, którzy odkryli tą ukrytą komnatę tam u góry.
From now on, you may try to fly at any time. You will find the option on the main menu.
No trochę to jest dziwne. No ale dobra.
Time for your charms lesson now.
Wygląda na to, że naprawdę jesteśmy wybrańcami, żeby coś takiego naprawić.
Good day, Mr.
No i koniec lekcji latania. Nauczyliśmy się, jak tutaj poruszać się na miotle. I kolejną lekcją będzie, musimy się udać do Flitwicka i nauczyć się Wingardium Leviosa. Leviosa.
Have you met Hagrid? He's so large, I can scarcely see the top of his head.
Tak, spotkałem Hagrida, bardzo fajny ziomek.
Good day.
Good day, good day, nigga. Okej, dobra.
I found a secret area behind a bookcase today.
Zapiszemy grę. O, szybko się zapisuje. No i odkryjmy tutaj te wszystkie znajdźki, które mamy po drodze. Czy ja mogę użyć Flipendo na tych zasrańcach? Mogę. Flipendo, dawaj fasolki. Chyba jeszcze mogę, tak. Pamiętam, że można było przyspamować to Flipendo na tych dziadach. Dobra, chyba więcej fasolek od niego nie dostanę. Jeszcze ten tutaj został. Tak, spamujemy Flipendo, Flipendo, Flipendo. Zaflipendujemy go na śmierć. Dobra, no i chyba tutaj już wszystko. Tutaj jest Hermiona, która nas nauczy teraz nowego czaru. Wreszcie się spotkamy z Hermioną. W poprzednim odcinku ominąłem ją spokojnie, więc niestety teraz nie mogę jej tego zrobić.
Early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own. The spell I learned is Alohomora.
Muszę na nią natrafić.
It will open magically locked things, but don't get into any mischief.
Jezus, jaka ona jest zarozumiała. Ale dobra, nowy czar.
This is the symbol for Alohomora. When I stop, hold down the mouse button to make the same pattern, then let go of the button.
Z tego co pamiętam, to w filmie nie używało żadnego symbolu, żeby wyczarować Alohomorę, no ale dobra. Nauczymy się z czaru, którego korzystają włamywacze. Uwaga, czy mi się uda za pierwszym razem? O, może się udać? Jest, udało mi się. O Jezus, jaki okropny jest ten głos, jak ten Harry Potter to krzyczy.
That was good, but I know you could do even better.
Masakra.
Great, Harry.
Jeszcze lepiej?
I'm sure Professor Flitwick would give you 5 house points with that charm.
Nie, nie jestem taki... Oj, to jest genialne, tak, 5 punktów. Dziękuję, Hermiona, że dałaś naszemu domowi 5 punktów.
Practice makes perfect, so give it another go.
Nie sądziłem, że tak potrafisz. Uwaga, uwaga, to wygląda jak czaszka z drugiej strony. Jakby na to nie patrzeć. Uwaga, będzie 65%. Jest!
That was good, but I know you can do even better.
Alohomora! No, zobaczymy. Ciekawe ile. W sumie tu chyba nie byłem aż tak daleko nigdy.
That was really well done, Harry.
No i więcej, więcej punkciorów dostajemy.
Professor Flitwick would award you at least 10 house points.
Flitwick by nam dał te 10 punktów. Hermiona, jesteś jego adwokatem, czy co?
You're getting the hang of this.
Kurde, chyba spieprzyłem. Pod koniec tam zawaliłem troszeczkę. 80? Nie, nie, niestety. Zawaliłem sprawę. Hermiona jest na nas nie zła na nas.
Oh well, that was a good try.
Niezadowolona z naszych czarów. Ale dobra, 2 na 4, no i tak nie jest źle. Było gorzej, jak próbowaliśmy to pieprzone flipendo się nauczyć.
Now you try using Alohomora. We still have a few minutes before the charms lesson.
Tak, lekcja uroków się zaraz zacznie, a póki co spróbujmy wypróbować Alohomorę.
That door in front of you is magically locked. Cast Alohomora to open it.
Okej, na tych drzwiach mogę? Czy tutaj, pamiętam, było ukryte przejście? Tak, dobrze pamiętam. O Jezus, okropny jest ten głos Harry'ego Pottera, kiedy on używa tego czaru. Masakrycznie. O, no i magiczna skrzynia, zamknięta, ukryta. Alohomora, yeah, co tam będzie? Karta, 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 karta. Ech, fasolki. Szkoda, liczyłem na kartę. Dobra, no i teraz mogę przejść dalej.
Cast a spell at the door. We don't have all day.
Wiem. Nienawidzę Hermiony. Zwłaszcza w pierwszej części. Potem się zrobiła w miarę ogarnięta, ale na początku była taka chamska, zarozumiała i głupia, że...
Got it! Now, can you find the two secrets in this room?
Znaczy głupia to może nie, ale... Dobra, tutaj mam znaleźć dwa sekrety w tym pokoju. Pierwszy sekret chyba to jest... Nie, to jest... To nie jest żaden sekret. A nie, jednak jest sekret. Dobra, pierwszy sekret odkryty, czyli magiczna karta czarodziejów. Wreszcie będzie moja! Ciekawe, kto to jest. Pamiętam, że potem można sobie podglądać te karty. Nawet to jest ciekawa rzecz, zbieranie. Tam mamy historię tych wszystkich czarodziejów, kim oni by nie byli i tak dalej. Na przykład Dumbledore jest, jak wiecie, dyrektorem w Hogwarcie i tak dalej. No i chyba kolejny tutaj jest magiczna, ukryta rzecz. O, lustro!
If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest.
Kurde, jak narcyz podbiegł od razu do lustra, żeby się przejrzeć. Tak, no dobrze nawet mu powiedziała.
Cast Alohomora to unlock it.
Jeżeli skończysz się podziwiać, no to spróbuj otworzyć tą skrzynię, ale ja mam tutaj niespodziankę, gdyż tu też jest ukryte przejście i magiczna żaba, która jest nam kompletnie w tym momencie niepotrzebna, gdyż chyba miałem w miarę pełny pasek życia. Fasolki, fasolki. Yeah, okej. Alohomora! Jezu, jak on się drze. W drugiej części pamiętam już był voice acting polski, po polsku on mówił. No i on mówił tak spokojnie jakoś, Alohomora czy coś takiego, a tutaj się drą jak kurde, jakby nie wiadomo co. Niech otworzą się wrota. O, biegnijcie do klasy, biegnijcie, bo zaraz was dopadnę.
Charms class is through this door.
Wiem, wiem, doskonale to wiem. Tam się nauczymy Wingardium Leviosa. O, Leviosa.
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa.
Flitwick! Splendid! To też jest trochę dziwne, gdyż w pierwszej części Flitwick wyglądał właśnie tak. Był taki mały i miał taki właściwie taki obły, okrągły, jak kula.
Observe the correct Wingardium Leviosa symbol. When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button.
A w późniejszych częściach jakiś inny aktor go grał i zupełnie wyglądał inaczej. Ja na początku myślałem, że to jest jakiś pan od muzyki czy coś, a to był po prostu profesor Flitwick. Uda się? No, udało się. Najtrudniejsze chyba było to Flipendo według mnie.
O Boże, nie krzycz tak!
Good for a first year, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor.
Dziękuję bardzo.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Harry fucking Potter. Za to powinien dostać miliard punktów dla Gryffindoru. Kurde, nie udało się. No trudno.
An irregular version of the spell won't work, Mr.
Dobra, ale podstawę zdałem, więc 5 punktów mi starczy. I przechodzimy do wyzwania chyba Alohomory, z tego co wiem.
You may now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice the spell.
Tak, muszę tutaj przećwiczyć nasz czar.
Follow me, Mr. Potter.
Czy tam w tle jest pieprzony Crabbe i Goyle? Malfoy, tak, jest w tle Malfoy. O ty gnoju. Dobra, idziemy za tym karłem Flitwickiem. Swoją drogą mogłem go pomylić nawet z tym gnomem, którego tam w pierwszym odcinku zabijałem, Flipendem.
Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate.
Wingardium Leviosa. O, nawet spokojnie to powiedział. Tak, no i możemy dzięki Wingardium Leviosa, jak wiemy, poruszać przedmioty, podnosić je.
Well done. Now go and collect the challenge stars.
Bardzo przydatny czar.
I'll meet you at the end. Good luck, Mr. Potter.
Okej, jedziemy dalej. Tutaj będziemy mieć serię różnych takich śmiesznych rzeczy, które będą wymagały od nas użycia troszeczkę mózgu i troszeczkę oczywiście czaru Wingardium Leviosa. Oczywiście też Flipendo, które zostało nam nauczone. O! Pieprzone gobliny. Dobra. Gobliny, gnomy to chyba były. Och, biedne, biedne, bardzo biedne. Nie są teraz dla mnie żadnym wyzwaniem. 10 lat temu, jak przechodziłem tą grę, to może bym się ich wystraszył, ale teraz, no, umówmy się. Dobra, gra zapisana. Dobra, tutaj mamy tak. Pierwsze, Flipendo. Yeah. Nie chce mi się potem jedną fasolkę wskakiwać tutaj, ale no, jak zbierać, to zbierać, nie? Chcę mieć wszystkie. Czy już wszystkie masz fasolki? Alohomora, dawaj, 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 dawaj. Yeah, fasole. O, nie trafiłem. Ja chcę jakąś kartę, nie chcę samych fasolek. Dobra, i tutaj będziemy mieć, podejrzewam, pierwszą jakąś zagadkę logiczną, taką pseudologiczną, której musimy użyć mózgiem, a nie tylko iść przed siebie. O! Gnom się schował. Ale skubaniec unika moich ciosów. Dobra, zabiłem go. Giń. Flipendo, przespamuję flipendo gdziekolwiek można i chyba będzie dobrze. Jeżeli nie wiesz co robić, rzuć flipendo. Biedne te gnomy, trochę płaczą tak, kiedy je zniszczyłem, ale co ja poradzę? Co się stało? Słyszeliście? Przyspamowało się to Wingardium Leviosa jakoś tak. Coś mi tu nie wchodzi, co jest? Może jakiś zasięg mam za mały.
Leviosa.
Dobra. Sieć. Dobra, udało się. Aha, dobra, to nie ma żadnego problemu. Trzeba po prostu wsadzić te wielkie kloce na te przełączniki. A, muszę pamiętać, żeby tego rycerza też sflipendować. Okej, drzwi otwarte, mogę przejść naprzód. Flipendo! Jeden? Więcej chcę. Już chyba wszystko. Fasolki wszystkich smaków, bardzo, bardzo ważna rzecz. Dobra, mogę iść dalej. Gwiazdka. Chyba pierwsza, nie, druga gwiazdka. Im więcej, tym więcej punktów dla Gryffindoru. Ciekawe, czy uda mi się zebrać tutaj wszystkie. Dobra, zapiszemy sobie grę. O, i kolejna gwiazdka. O, mało co, abym jej nie przegapił. Trzy gwiazdki już, okej. Jak tu spokojnie. Kolejna fajna muzyka, taka chilloutowa. A, wielka, wielka zagadka logiczna. Trzeba po prostu postawić kloca tutaj. Dobra. Jezu, jak to zabrzmiało, postawić tam kloca. Ale w sumie to jest właśnie to, co Harry Potter potrafi robić najlepiej. O, patrzcie, tam jakaś gwiazdka jest. Będę musiał się tam udać, żeby mieć wszystko. Piękny, piękny Hogwart. Coś zaczęło mi tutaj ścinać. Dobra, wróciło już do normy. Nie wiem, chyba komputer nie wyrabia przy takiej bardzo zaawansowanej graficznej grze. O, kolejna bardzo wymagająca ruszenia mózgu zagadka. Yeah. O, nie sądziłem, że tam się coś otworzy. Czyżby jakieś tajemne przejście odkryłem? Tak, znam to. Alohomora! Niewątpliwie to jest jakieś tajne przejście, gdyż pamiętam, kolega kiedyś mi mówił, że... Kurde, jak mam to wejść? Jakiś parkour? Jest, złapałem się. Kolega mi mówił, że nie wiedział w ogóle, że te lustra można otwierać i przegapił właśnie to miejsce. Jest, mam gwiazdkę, dobra. Podejrzewam, że tutaj... Wow, ile... Jest karta, jest karta! Jest, mam ją, dobra. Dobra, zebrałem kartę. Tutaj podejrzewam, że będą tylko same fasolki, gdyż no za dużo byłoby tych kart. Yeah, są fasolki, jeszcze jedna została nam do obczajenia skrzynia. Yeah. Dobra, zejdźmy na dół, tam pamiętam był taki flipendo znaczek. Nie użyłem go. A pewnie jest wymagany. O, tak, no i teraz możemy zebrać tą gwiazdkę kolejną.
Która no, jest nam niezbędna, żeby uzyskać najlepszy wynik w tym challenge'u. Co tu mamy? Je, fasolki. Zaraz, zaraz, czyli muszę się chyba wrócić. Nie, tu jest ta gwiazdka. Zaraz, zaraz. Nie, jakoś tak się pogubiłem, wiecie? Aha, dobra, czyli to teraz będzie jeździło. Ale ja tutaj byłem? No nieważne. Zaraz, czy tamtej gwiazdki... O co tu chodzi? Nie, dobra, chyba ta gwiazdka, ona była tam, tylko teraz jakby w drugą stronę się ona przesunęła. Dlatego mi się tak dziwnie wydaje. Okej, rozpęd, rozpęd, dolecimy, dolecimy, dolecimy. Jesteśmy. Czy zdążę doskoczyć? Zdążyłem. Dobra, możemy jechać dalej. I tam z tego, co mi się wydaje, to już jest chyba koniec tego wyzwania, chociaż sam nie wiem, zaraz zobaczymy. Chociaż może mi się za krótkie by to było. A nie, jednak koniec, lol.
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge.
Co tak krótko? Ciekawe, czy mamy wszystkie gwiazdki.
You've collected all the challenge stars.
Tak, wszystkie gwiazdki, 20 punktów.
20 points for Gryffindor. Now, off you go.
Przy. I tylko tyle. Pamiętam, rozkminiałem takie rzeczy, że na przykład Flitwicka zamykałem tutaj drzwi jakąś tym klocem, bo tego kloca brałem z poprzedniego zadania. Przynosiłem tutaj ten i zostawiałem i Flitwick nie mógł wyjść. Takie rzeczy się robiło. Jakoś teraz to zapomniałem, nie chce mi się po prostu bawić w te szukanie gliczy w tej grze, ale naprawdę jest ich tutaj masa. No i muszę teraz użyć Wingardium Leviosa, żeby się stąd wydostać. O! A nie, nie, żeby się wydostać. Żeby znaleźć ukrytą skrzynię. Yeah. Szkoda, że nie ma karty czarodziejów, niestety. Dobra, wynosimy się stąd. Okej, gdzie ja teraz jestem? W jakiejś dość dużej hali. Chyba mi się wydaje, że zakończę na tym ten odcinek Harry'ego Pottera. I do następnych odcinków przejdziemy dalej. Albo wiecie co? Poczekamy, zobaczę, dojdę do jakiegoś save'a, może tutaj niebawem się coś pojawi. Dostałem liścik, Hedwiga przyleciała, chyba Hedwiga, jeżeli to jakaś obca sowa, to brzydzę się tego listu brać. Tylko zobaczę, co tutaj jest. No, wreszcie mogę tę skrzynię otwierać, fajnie. Zobaczymy, co w liściku jest. Harry, pamiętaj, żeby się nie spóźnić na lekcję zielarstwa. Czekam przed wejściem do szklarni, powiedzmy. Do zobaczenia, Hermiona. O Jezus, dobra, dałaby już spokój. Męczy tylko tą naukę i męczy, a Harry Potter chce się tutaj bawić, chce czarować, chce szaleć. W końcu to jego... Zaraz, o co tu chodzi? Czemu ja na to wskoczyć nie mogę? Może w tą stroną? No, tam coś się chyba zbagowało, bo powinienem chyba normalnie na to móc wejść.
Znam te triki. I proszę bardzo. Kolejne ukryte przejście. Karta, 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 karta. Jest karta! Ciekawe kto to. Będę musiał kiedyś sobie obczaić. A, to jest ten, co chyba wynalazł proszek Fiu. A co to był proszek Fiu? Nie pamiętam, chyba latało się dzięki temu. Kurde, ja już zapomniałem w ogóle o co chodziło w tym niektórych rzeczach z uniwersum Harry'ego Pottera. No i dobra, tutaj mamy czekoladową żabę. Wygląda apetycznie, nieprawdaż? I śmierdzi w dodatku, więc zbierzmy ją, czemu by nie? A niespodzianka! Irytek Poltergeist! Surprise, surprise, motherfucker! Dobra, teraz musimy go pokonać. Pierwsza walka z bossem, że tak powiem. Po prostu mamy na niego spamować flipendo. Najprościej to zrobić, kiedy on się zatrzyma. Nie ma żadnego problemu z walką. Nie wiem, czy on nam w ogóle cokolwiek robi, czy tylko tak biega. Ale bardzo fajnie, że jest pokazana ta postać. Tak, rzuca w nas te bomby, kurde. Ponieważ w książce, jak wiemy, znaczy w książce był oczywiście Irytek, ale w filmie żadnego Irytka nie było. No giń! Co, ja nie mogę go trafić? Czekajcie, zatrzymał się. Flipendo. No. Flipendo to naprawdę uniwersalny czar. Wszystko potrafi zrobić. Już, koniec? Żegnaj, Irytku. Swoją drogą wyobrażałem go sobie inaczej, gdy czytałem książkę. Mimo wszystko. Czy na to mogę użyć czarów? Nie, nie mogę. Nawet nie potrzebuję żaby, żeby się uleczyć. W sumie na nic tu chyba nie mogę użyć czarów, a nawet jeżeli mogę, no to olewam to. Dobra, idziemy dalej. Tutaj widzę jakieś coś ślizgoni. O, Fred i George, nasze ulubione zasrańce.
Hey, Harry, do you have 25 beans for us? We need the beans for some <clears throat> experiment.
Tak, przerabiacie fasolki na trawę, ja to dokładnie wiem. Mam dla was 25 fasolek i weźcie je sobie.
Nice work, Harry. You found all the beans we needed for now. Here's your wizard card then. Hope you don't have this one yet.
Ciekaw jestem, czy to 99 fasolek to są wszystkie, jakie można było zebrać do tej pory, czy czegoś nie przegapiłem. Dziękuję za kartę.
Thanks for helping us out, Harry.
Żegnam. Ja chcę tam pójść, ja chcę tam pójść. Jak znam życie, to oni są tam ukryci, ale niestety nie mogę ich podejrzeć, tak jak to zrobiłem z prawie bezgłowym nikiem. Zbierzmy tą kartę. Pin. Dobra, starczy tego dobrego. Udamy się do zielarstwa. Znowu ta sowa, znowu chcesz mnie obsrać albo okłamać. Harry, spóźniłeś się na zielarstwo. Gryffindor może stracić punkty. Hurry up, Hermiona. No spieprzaj. Ja tu walczyłem z, kurde, potężnym przeciwnikiem, jakim był Irytek. Dobra, czy tu mogę coś otworzyć? Nie. Mam iść w prawo, w lewo? O, to ten Neville. Neville Longbottom.
Hello, Harry. I'm Neville Longbottom.
Widzę. Sierota.
This is my Remembrall.
Przypominajka, tak, pamiętam.
It tells you if there's something you've forgotten to do.
Ona się zamieniała na kolor czerwony, kiedy osoba, która ją trzymała, zapomniała o czymś.
Oh, it's telling me we have herbology class soon. Oh, I almost forgot.
A on dostawał to cały czas.
Watch out for Draco Malfoy. I saw him sneaking around Here just a moment ago.
Dobra, mam uważać na Draco Malfoya, spoko. Czy to jest Draco Malfoy?
There's supposed to be a secret room around here, and I'm going to be the first to find it.
O, dzięki za wskazówkę. Powiedział, że tu gdzieś jest ukryty pokój. Proszę bardzo. Znaczy zaraz, to nie jest ukryty pokój. Ale może tutaj... Może tutaj jest coś jest więcej ukrytego. Ciekawe. Kurde, ty ślizgonie mnie zaciekawiłeś teraz. Może tutaj coś... Nie pamiętam tak naprawdę. Wiem, że tutaj coś było ukryte. Ale dobra, olewam to, idę dalej. Tam mam iść? Nie, nie tam. Chyba tutaj. Widzę lustro, więc prawdopodobnie będę mógł je rozbić. Alohomora! Ugh. O, tutaj będzie musiał się odbijać od ścian chyba. Albo jakoś inaczej. Hop. Jest, dobra, złapałem się. Pamiętam, jak kiedyś mi to sprawiało problemy. No, jak to mogło mi kiedykolwiek... No fuck, a jednak mogło, cholera. Sprawić problemy. Łapaj się, Potter. Jak tu mogę doskoczyć? Przecież jest za wysoko. O, a jednak. O, kolejne zamknięte drzwi. Boję się, że tam jest jakieś sekretne laboratorium pedofilskie Dumbledora. Nie, jednak nie. Jak wiecie, Dumbledore jest gejem, trzeba to powiedzieć, ponieważ... Jest karta! Ponieważ Rowling tak powiedziała po wydaniu książki, chociaż w książce nic o tym nie było, więc w sumie nie wiem, czy to traktować jako kanoniczną tezę, kanoniczną informację, czy raczej olać to i potraktować jako nie jakąś taką ciekawostkę bardziej, sam nie wiem. Ale tak naprawdę co to ma do fabuły? Okej, mamy już wszystkie sekrety. Tutaj frajerzy biegają. Flipendo. Z tego co pamiętam, to chyba będzie nas czekała walka z Malfoyem tam. Ale to nie tym razem, w następnym odcinku. Zapiszemy sobie w tym momencie grę. No i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Będzie walka z Malfoyem, udamy się na lekcję zielarstwa prawdopodobnie. Z tego co pamiętam, to też według fabuły będziemy gonić też Malfoya na miotle. Ale to nie wiem, czy w przyszłym odcinku, czy jeszcze trochę później. Ja tymczasem dziękuję wam za uwagę. Niech moc będzie z wami, niech wasze różdżki będą ostre i tak dalej, i tak dalej. Do następnego odcinka, trzymajcie się, na razie i cześć.
Nie, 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 nie.